Witajcie kochani na moim kanale. Ja wiem, że te filmy to pojawiają się bardzo rzadko i to jakoś, no ja wiem, że z mojej winy, ale po prostu ja pracuję po 12 godzin i za bardzo nie mam czasu, a na przykład jest mnóstwo rzeczy, które chciałabym wam pokazać. Tylko że no na przykład nie mam pojęcia, jak się do tego zabrać, albo że myślę, że nie będzie was to interesować i tak dalej i jakoś tak nie za bardzo wiem, co mogłabym pokazywać albo co chcielibyście zobaczyć, a dzisiaj się tak składa, że <clears throat> byłam na zakupach i chciałam wam pokazać trochę kolorówki, którą kupiłam i trochę pielęgnacji, w którą się zaopatrzyłam i z dwie rzeczy, trzy rzeczy, które kupiłam do domu. Znaczy kupiłam ich więcej, ale są już na przykład ustawione albo na przykład żyrandol wisi na ścianie, no to nie będę wam żyrandola pokazywać. Tylko właśnie takie mniejsze rzeczy, które mogę wam pokazać. I dzisiaj, proszę, pochwalę się, podejdę nawet bliżej. Pierwszy raz w życiu mam na sobie makijaż pełen. Jest on już troszkę stary, bo przy okazji zakupów w Bootsie miła pani pomalowała mnie, więc po prostu i było to gdzieś około godziny 2, a aktualnie mamy godzinę 19:30. Także nie jest już najświeższy ten makijaż, ale w dalszym ciągu się trzyma. I część z tych rzeczy, które mi pani dzisiaj pomalowała, mam i chciałabym wam je pokazać, tak? Więc jako pierwszą rzecz, w ogóle wszystkie rzeczy praktycznie, które mam z kolorówki, są firmy Benefit. Pierwszą rzeczą, którą chciałabym wam pokazać, jest baza z Benefitu. Okej, jest sobą. Ha, ha, ha. Drugą rzeczą, no czy przypuszczalnie będę pokazywać tak, w jakiej kolejności się nakłada. I mam podkład Hello Happy, też z Benefitu. Ja mam numer 5. Może podkładam sobie je gdzieś tak razem, żeby mi się za chwilę nie pomyliło nic. Później mam Baking korektor też z Benefitu. Boże, jak coś źle czytam, to proszę poprawcie mnie, bo pierwszy raz robię taki film i znowu się nie chce.
O, jest. I także mam numer piąteczkę. Numer piąteczkę, no tak, brawo, pyra, zajebista jesteś. Mam zestaw full do brwi. O, no i teraz się na przykład zrobiło, nie mam pojęcia. Tak, o, jest kredka do brwi. Też numer 5, proszę bardzo, wszystko w numerze 5. I kredeczka, no i teraz, o, złap. Nie złapiesz, dobrze. Kredka do brwi. Żel utrwalający. Też piąteczka, tak. I bezbarwny żel do brwi utrwalający 24-godzinny niby, no ja nie mam pojęcia. I w tym opakowaniu była jeszcze niespodzianeczka, ciekawa rzecz, śmieszna, żeby sobie odrysować brwi swoje, czy według tego szablonu i po prostu, oj, nie do końca wiem, jak tego używać. Chyba trzeba o tak założyć, przyłożyć. Oczywiście to nie mój kształt, albo może troszeczkę. I chyba tak odrysować, bo po prostu nie mam pojęcia, jak to zrobić. Nie korzystam z tego, tak szczerze mówiąc. I to było to. Co jeszcze mamy? Mamy bronzer Hoola Caramel. Jest fajny, jest w takim cieplejszym kolorze i ciemniejszym jak zwykła Hoola. Później mam Gold Rush, róż do policzków. Hops, hops. W pięknym kolorze. Ostatnią rzeczą, którą mam, a przepraszam, nie ostatnią, jest rozświetlacz Cookie. Jest pięknie się mieni na skórze. O Jezu, nie wiem, czy to zobaczycie. Proszę, jak zrobię swatcha, prawie jak prawdziwy youtuber. Patrzcie, jest, jak to się błyszczy. Nie zobaczycie, bo nie przybliżę. Nie mam pojęcia dlaczego. Czasami przybliżę, czasami. Mam jeszcze gdzieś pomadkę, którą kupiłam. Tylko że pewnie wala się już gdzieś w torebce. O, dzisiejszy mój nabytek to jest High Brown kredka beżowa do podkreślenia dolnej linii brwi. Może nie wiem, czy tak. Z polecenia youtuberkę. Boże.
Z polecenia youtuberek, tak, ja też je oglądam w większości. Kupiłam sobie puder transparentny, ten, o którym wszyscy mówią, Laura Mercier. No. No. Głupi aparat. Czemu się nie chce? O, i proszę. Tak, ten Translucent. I mam coś, co chyba już wszyscy na YouTubie i poza YouTubem mają. I to jest zestaw z Becky. Ja mam ten w złotym opakowaniu. O, możecie zobaczyć mój palec. Oprócz tego dzisiaj kupiłam sobie mega świetną rzecz. Jest to Ultra Matte Liquid Lipstick od L'Oreala Less Chocolate. I pachnie czekoladą. Mam go w tym momencie, mam ją na ustach, także piękne. Oprócz tego kupiłam sobie gąbeczkę. Nie jest to Beauty Blender, tylko jakaś inna, ale też jest bardzo mięciutka i jak na moje pierwsze kroki w makijażu nadaje się super. Mam nadzieję, że podoba Wam się mój kolor. Zmieniłam troszeczkę na blond i mam nadzieję, że Wam się podoba tak samo jak mój wcześniejszy kolor. Teraz może przejdziemy do pielęgnacji. To ciężkie. Przyniosę bliżej. Jak zaczęłam przygodę z makijażem, to kupiłam sobie kilka rzeczy do dezmakijażu. Kupiłam sobie Estée Lauder Perfectly Clear tonik do mycia twarzy. Bardzo ładnie pachnie, bo testowałam sobie na ręce. Oprócz tego drugą produktem do dezmakijażu jest firmy Lancome Eau Micellar Dow Clear pompeczką. To niestety nie otwierałam, bo nie było żadnego otwartego, a nie chciałam otwierać. I mam jeszcze z Nivei jedne chusteczki aloesowe i jedne zwykłe. To może teraz produkty do włosów. W Bootsie była promocja 3 za 2, czyli bierzesz 3 i płacisz za 2. Najtańszy produkt dostajesz gratis. Także kupiłam sobie z... Jezu, przepraszam.
Ja kupiłam sobie z John Frieda szampon do włosów, który powinien aktywować mój świeży blond. Także zobaczymy. Z tej samej firmy kupiłam sobie Detox Repair, jakiś nowość z awokado. Kupiłam sobie też jeszcze jeden szampon z John Frieda. Właściwie wszystkie trzy są z John Frieda. Color Restore. Jakiś zwiększający objętość. Zobaczymy. I jeszcze będąc w polskim sklepie, kupiłam sobie szampon z czarnej rzepy przeciw wypadaniu włosów. Znaczy nie wypadają mi jakoś dużo, ale lepiej zapobiegać niż jak zacznę garściami wyciągać włosy. I jeszcze kupiłam sobie odżywkę też w polskim sklepie. Żółtko, olej rycynowy, odżywka. Kupiłam sobie także, bo skończył mi się krem do twarzy na blizny i przebarwienia potrądzikowe, którego używam. I teraz mi się, prawda, nie... O, a jednak. I kupiłam sobie jeszcze, była w promocji pasta do zębów Colgate wybielająca z węglem. Proszę, nawet z ceną. Czy to już są wszystkie rzeczy, które kupiłam sobie? Tak, no nie będę Wam pokazywać jakichś tam golarek, czy jakichś tam patyczków do uszu, bo to nikogo nie interesuje. I teraz przejdźmy teraz do trzech rzeczy, które kupiłam sobie do domu. Pierwszą rzeczą jest świeczka White Lil i Grapefruit. Pachnie bardzo ładnie, jest tu numerek 1 w Matalanie, jak ktoś by chciał sobie ją sprawić. Była ostatnia i najładniej z nich wszystkich pachniała, bo ta reszta to tak raczej nie za bardzo. Kolejną rzeczą jest rameczka obrotowa na dwa zdjęcia, która kosztowała 8 funtów. Bardzo mi się spodoba, ładny ma kolor to drewno, imitacja taka, ale bardzo mi się podoba. Postawię sobie w salonie. Będę mogła sobie obracać, jak mi się znudzi. Jest koszyk wiklinowy, który postawię sobie w łazience na parapecie i powrzucam do niego wszystkie rzeczy, które mam do włosów. Może teraz jakbyście zobaczyli moją kuchnię. Jak zobaczylibyście teraz moją łazienkę i mój parapet i moją wannę, to stoi dookoła mnóstwo rzeczy, które są do włosów i są po prostu w takim nieładzie, że powkładam sobie wszystko do koszyczka i przynajmniej wszystko będzie w jednym miejscu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, spędzony ze mną czas. Do następnego. Buziaki, pa!